Hejka, z tej strony Karo na Lekarskim. Witam się z Wami w poniedziałek. Zrobimy sobie w tym tygodniu takiego tygodniowego vloga, żeby pokazać Wam, jak mniej więcej wygląda taki typowy tydzień, kiedy mam kliniki i zajęcia na uczelni. Dzisiaj jestem już po klinikach, ale rano, no po długim weekendzie ciężko było się zebrać, więc nie było kiedy nagrywać, ale pokażę Wam resztę tego tygodnia. Ten tydzień spędzamy sobie na bloku z rehabilitacji w Świętokrzyskim Centrum Onkologii, no a poza tym standardowo zajęcia w Collegium Medicum i w Centrum Symulacji. A pomiędzy zajęciami w krótkiej przerwie barszczyk i pierożki od mamusi. Najlepsze co może być, to jeszcze przywieźć sobie trochę słoików od rodziców. Ja już wykąpana, ogarnięta, biorę się za robienie miniaturki do jutrzejszego filmu, a któregoś dnia na pewno pokażę Wam, jak wygląda moja taka codzienna pielęgnacja.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek z nad mojego śniadania. Dzisiaj muszę być w szpitalu dopiero ósma trzydzieści, więc pozwoliłam sobie spać tak no, nawet do szóstej dwadzieścia, ale tak ciężko było dzisiaj wstać. Wstaję, jest ciemno, jest mgła, już jest po prostu ten czas w roku, kiedy wstaję, jest ciemno, wracam do domu, jest ciemno. Najgorszy czas, żeby się teraz w ogóle przestawić zmianą czasu. Jeszcze nie ma takiego vibe'u świątecznego, więc za bardzo nie ma na co czekać. Jesteśmy po tym jedenastego listopada, więc do następnego wolnego te sześć tygodni. <laughs> Tak, dzisiaj mam taki poranek z narzekaniem na moje życie i na to, że jeszcze do kolejnego wolnego to bardzo daleko.
To jest naprawdę niesamowite, jak czasami ciężko jest wstać rano z łóżka, gdzie dzisiaj po prostu miałam ochotę wyrzucić mój telefon z tym budzikiem przez okno. Po czym wypiłam kawę, ogarnęłam się, przebrałam, zrobiłam sobie taki szybki, codzienny make-up i jakoś tak od razu <laughs> bardziej chce się dzisiaj żyć. A dziś jest jeden z tych niewielu dni w roku, kiedy idę sobie tylko na kliniki, tylko na zajęcia w szpitalu. Nie mam potem zajęć w Collegium Medicum, więc idę z tylko jedną torbą nieobładowana pięcioma różnymi tobułami na cały dzień.
Wychodzę właśnie z mojej pierwszej wizyty u fizjoterapeuty uroginekologicznej, właściwie tu u fizjoterapeutki. Nie wiedziałam w sumie, czego się spodziewać, ale jak zwykle oczywiście nie było się czego bać. A ogólnie po prostu problemy dwudziestego pierwszego wieku, człowiek jest cały pospinany, trzeba nad tym popracować, trzeba to rozluźnić. Wróciłam właśnie z fizjoterapii, byłam pierwszy raz w życiu fizjoterapeutki uroginekologicznej i oczywiście jak zwykle nie taki diabeł straszny, jak go mówią. E, stresowałam się przed, ale ja to się w sumie zawsze stresuję, jak po prostu nie wiem do końca, czego się spodziewać. Też byłam u babeczki po prostu na podstawie opinii z internetu, więc no nigdy nie wiadomo do końca, na kogo się trafi. Natomiast, natomiast pani bez zastrzeżeń, było bardzo miło, atmosfera w gabinecie bardzo fajna, także jestem <laughs> mega zadowolona, wybiorę się na pewno ponownie z moimi problemami. A wracając z fizjoterapii, byłam sobie odebrać moją paczuchę z Newskina. Weszłam sobie do punktu, bo zamawiałam sobie po prostu do punktu, bo ja z tymi kurierami tak raz jestem, raz mnie nie ma. I tak wchodzę i mówię, poproszę kaczkę na nazwisko. I tam podałam swoje nazwisko, nie? I takie mam, aha, co ja właśnie powiedziałam, babeczka patrzy na mnie z miną, jaką na kaczkę? I takie, przepraszam bardzo, poproszę paczkę. Bardzo ciekawe, także no widzicie, takie wstawanie rano na te kliniki e, potem sprawia, że człowiek wychodzi na idiotę, jak gdzieś musi wyjść. No, także ja lecę rozpakować paczkę, zrobić sobie obiad i dzisiaj w końcu trzeba usiąść do nauki. Ogólnie osoby, które obserwują mnie na Instagramie, macie nazwę, serdecznie Was tam zapraszam, wiedzą, że listopad chcę spędzić tak bardziej produktywnie, udostępniam Wam checklisty, gdzie są takie to-do listy tak naprawdę, checklista, to-do lista, no ja, ja to sobie tak zamiennie <laughs> używam po prostu tych sformułowań, gdzie próbuję wprowadzić też nowe, fajne, zdrowe nawyki. I jednym z takich moich nawyków i postanowień jeszcze przed tym końcem tego roku, żeby nie było, że od nowego roku, od nowego tygodnia, od nowego miesiąca, nie wiadomo co. Więc od niedawna moim nawykiem jest to, żeby wieczorami zamiast kończyć dzień serialem czy przeglądaniem tam jakichś TikToków, Instagramów, żeby po prostu już tak na pół godziny, może czasem nawet godzinkę przed spaniem już nie mieć tego promieniowania, nie mieć tego światła, bo ciężko mi się przez to zasypia.
Zaczęłam czytać książki i teraz e, pożyczyłam sobie od mojej kuzynki Otoczeni przez idiotów. Tam jest jeszcze seria Otoczeni przez psychopatów, druga książka i trzecia książka to jest coś tam o, o szefie, ale tej nie potrzebowałam jeszcze, więc od nich nie pożyczałam, natomiast teraz biorę się za to cudeńko. Dzisiaj będę czytać pierwszy raz, ale tytuł był <laughs> naprawdę bardzo zachęcający i też czytałam sporo fajnych opinii na temat tej książki. Także klimacik już zrobiony, świeczka jest, zaraz gasimy górne światło, zostawiamy lampkę, zostawiamy świeczkę i lecę już na wieczór tylko ze sobą. Hej, hej, dzień dobry w środę. Oczywiście za oknem ciemno, także wstaję ciemno, wracam ciemno. Śniadanie nie pokazywałam Wam za bardzo z rana, jak robię, bo robiłam po prostu to samo co wczoraj, jakąś mam taką fazę na jajka. Dostałam też od rodziców mnóstwo jajek, więc znowu mam jajka sadzone i chyba jak wrócę dzisiaj wieczorem, to zrobimy sobie jeszcze pastę jajeczną. Weszłam właśnie do mieszkania. Cały dzień poza o siódmej rano wyszłam, jest już po wpół do ósmej, jestem w domu. Dzisiaj cały dzień lało. Cały dzień było szaro, buro i ponuro. I <laughs> dawno nie byłam tak styrana życiem. Rozbieram się, ogarniam i za chwilkę opowiem Wam o tym dniu. Hej, hej, ja już w mieszkaniu, styrana połową tego tygodnia. Dzisiejszy dzień to jest dla mnie po prostu jakieś fatum. Co chwila musiało mi się coś przydarzyć. Wychodzę sobie rano z domu. Jestem jeszcze na chodniku praktycznie na swojej ulicy. I od razu zostałam pochlapana. Oczywiście kierowca wyjeżdżał z parkingu. Totalnie mógł ominąć kałużę, mógł po prostu zwolnić, widząc, że ktoś idzie. Nie, trzeba wjechać z totalnym impetem. No i oczywiście nogawki nie dość, że mokre, to jeszcze brudne, bo oczywiście trochę błota. No i się musiałam tak z tym bujać dzisiaj w szpitalu. No więc wysiadłam sobie grzecznie z autobusu, idę do przejścia dla pieszych.
I gdybym się nie odwróciła w bok, widząc jak samochód jedzie z impetem i tak stałam sobie tak ze dwa kroki mniej więcej od przejścia dla pieszych, ja nie jestem jakaś głupia, nie? Jak pada deszcz, to nie stoję sobie totalnie przy jezdni, ale nie da się też stać na tyle daleko, żeby nie zostać ochlapanym. Więc stoję sobie grzecznie, no tak ze dwa, trzy kroki to co najmniej od tej jezdni. I to takie, wiecie, kroki dużej osoby, nie moje przy moich małych nóżkach. <laughs> Tylko kroki takie naprawdę spore. I widzę, że samochód jedzie z impetem i nie zamierza zwalniać. Oczywiście, no ja rozumiem, jak jest zielone światło, ale sama jestem kierowcą i to już od kilku dobrych lat. I jest coś takiego jak kultura na drodze. Ja, kiedy widzę osobę pieszą, czy to idącą chodnikiem, czy to próbującą przejść przez pasy, w momencie, kiedy albo coś jest rozwalone na jezdni i może to po prostu odskoczyć na tą osobę, albo są właśnie kałuże, to ja kulturalnie staram się zwolnić ten samochód na tyle, żeby danej osoby nie pochlapać. I rozumiem też, że w dziewięćdziesięciu, może tam ośmiu procentach da się zrobić, no ale czasami jak wyhamujesz, to po prostu ktoś z tyłu na ciebie wjedzie, ale to był po prostu pojedynczy kierowca. Zanim nic nie jechało, spokojnie mógł sobie przyhamować, przejechać tak, żeby to się tak nie rozprysnęło, albo tam była akurat droga dwupasmowa, więc spokojnie mógł tą kałużę ominąć, ale nie! Wjeżdża im z impetem we mnie i gdyby nie to, że odwróciłam się trochę w bok i miałam po prostu zalane od stóp do samego płaszcza, właściwie to do szalika dotąd, to byłabym po prostu nawet na twarzy mokra. No po prostu uwielbiam takich kierowców, uwielbiam ludzi, którzy mają wyjebane na to, co się dzieje wokół nich, nie respektują tego, że kogoś mogą oblać, kogoś mogą uszkodzić, jeżdżą sobie w ogóle wbrew przepisom, bo tam akurat tam jest ograniczenie do pięćdziesięciu, a ten pan na pewno pięćdziesięciu na liczniku nie miał. Także poranek miałam świetny, po prostu zanim dotarłam na zajęcia do szpitala, dwa razy zdążyłam zostać pochlapana. Potem w szpitalu zgubiłam parasolkę, w niewyjaśnionych okolicznościach przez pewien czas była ze mną, a potem niestety zniknęła, ale dzisiaj był dzień z taką ulewą, że po prostu nie dało się praktycznie wytrzymać bez parasolki. To musiałam sobie pomiędzy zajęciami podjechać do galerii i po prostu taką parasolkę zakupić. Co też byłam ogólnie w szoku, bo ja zawsze parasolki kupowałam poniżej dwudziestu złotych, te w Rossmannie. A dzisiaj sobie tam idę i taka moja nowa parasolka to kosztuje dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć i mówię, no cóż, serce trochę boli, trochę krwawi, no ale jest ulewa, muszę mieć tą parasolkę. Więc kupiłam sobie dodatkowo drugą parasolkę. Kolejny nieplanowany zakup w moim studenckim budżecie. Po prostu jestem idealna w tym, jak roztrwaniać pieniądze po prostu z takiej głupoty i braku rozważności. Nie bierzcie ze mnie przykładu w tej sprawie. A potem wychodzę sobie już grzecznie z zajęć z uczelni.
I widzę, jak mi centralnie, ja przechodzę sobie przez pasy i widzę centralnie odjeżdżający mój autobus. Mówię, oho, świetnie, po godzinie dziewiętnastej w Kielcach komunikacja miejska działa tak świetnie, że tak dziesięć piętnaście minut to musiałam sobie czekać na kolejny autobus. A już stwierdziłam, że nie mam siły i ochoty iść na kolejny przystanek, żeby się troszeczkę rozgrzać, więc zmarzłam bardzo, ale padało, wiało, boli mnie głowa, już stwierdziłam, dobra, poczekam na tym przystanku na jakiś autobus, który będzie jechał w moim kierunku. No i pierwszy podjechał autobus, który jedzie centralnie od drugiej strony mojego osiedla, ale mówię, no dobra, na kolejny musiałabym tam czekać znowu kolejne pięć minut, jest mi zimno, jest wilgotno, mam wszystkiego dość, dobra, wsiadam w ten autobus. Mówię, co się może stać, po prostu sobie narobię więcej kroków danego dnia, wszystko będzie super. No i dobra, wsiadam sobie w autobus, wysiadam sobie na przystanku u siebie, na osiedlu, idę sobie spokojnie przez osiedle, już taka znużona, myśląc tylko o tym, że zaraz zadzwonię sobie do swojego chłopaka, położę się w łóżku, zmyję ten makijaż, przebiorę się w jakiś wygodny dresik do spania. No i tak sobie idę już rozmarzona, myśląc tylko, że za jakieś pięć minut będę w końcu w mieszkaniu, gdzie będzie ciepło, gdzie nie będzie takiej wilgoci i będę mogła się położyć i otulić. I tak sobie idę z taką wizją, że właśnie tak zaraz będzie wyglądał mój wieczór. I podbiega do mnie jakiś pies. No i dzięki Bogu, że jego właścicielka bardzo szybko zareagowała, bo już miał na tyle otwartą szczękę, że prawie ugryzł mnie w kolano. Ja po prostu zamarłam totalnie. Pies dosyć duży, tak sięgający, no dla ludzi to może nie być duży pies, natomiast ja przy moim wzroście sto pięćdziesiąt osiem centymetrów, kiedy pies sięga mi do połowy uda, to jest to dla mnie duży pies. Więc ja po prostu całkowicie zamarłam, nie wiedziałam, jak się zachować i gdyby nie to, że jego właścicielka złapała tą smycz i szarpnęła bardzo mocno tak, żeby ten pies odszedł ode mnie, no to prawdopodobnie byłabym teraz na izbie przy. Także przecudowny jest ten dzień. Środa, środek tygodnia, po prostu <laughs> lepiej być nie może. Czasami mam takie dni, gdzie po prostu wszystko idzie totalnie nie tak. Ale jutro mam tylko zajęcia w szpitalu do południa, a po południu udało się wynegocjować wykład, który będzie zdalnie. A dzisiaj po prostu już jedyne, o czym marzę, to zmyć ten makijaż, zrobić sobie wieczorną pielęgnację, wykąpać się, przebrać się w wygodny dresik i po prostu zapomnieć, że to, co dzisiaj miało miejsce, faktycznie się wydarzyło.
Cześć, dzień dobry. Dzisiaj obudziłam się z tak spuchniętą twarzą <laughs> jak rzadko kiedy. Zazwyczaj rano nie mam czasu na jakieś masaże twarzy ani nic w tym stylu. Jak już, to odstawiam sobie to po prostu na wieczór, żeby na spokojnie zrobić pielęgnację, nałożyć sobie tam oliwkę I na spokojnie sobie tam przemasować też kamieniem gua sha, ja mam ten fajny czarny. No ale <laughs> dzisiaj jestem tak niewyspana. To była jakaś ciężka noc, wczorajszy dzień był ciężki, więc w ogóle trudno, niby byłam zmęczona, ale trudno było mi zasnąć. Ale te rollery też naprawdę potrafią uratować człowiekowi życie, tak na jakieś nawet trzydzieści sekund. Zimny roller, ja go jeszcze zanim nakładam na twarz, to spryskuję okteniseptem, żeby jednak odkazić, nic sobie na tą twarz nie poprzenosić i po twarzy też nie poprzenosić jakiejś bakterii, bo wiadomo, że one są wszędzie na naszej skórze. Także szybciutkie rolowanie, lecę zrobić śniadanie i, i lecimy do szpitala.
Nie przemyślałam tego, przyszłam odebrać paczkę. Zamówiłam sobie mopa z Lidla. I, i ta paczka jest mojej wielkości, a nie podjechałam sobie samochodem, także będę sobie szła przez całe osiedle z paczką mojej wielkości. Świetna sprawa. A żeby było jeszcze ciekawiej, to nie wiem, czy będziecie mogli to zobaczyć, ale w Kielcach zaczął dzisiaj w ogóle pruszyć śnieg. Ogólnie jestem ubrana nieodpowiednio do pogody, muszę zacząć nosić zimową kurtkę, rękawiczki, czapkę. Szalik na szczęście już mam, także troszeczkę mi jeszcze rączki zmarzną niosąc tą paczkę. Ale przynajmniej udało się wcześniej wyjść z klinik, więc poogarniam sobie dzisiaj dużo więcej rzeczy niż myślałam. Byłam właśnie na szybkich cotygodniowych zakupach, tym razem w Lidlu. W sumie to zamiennie chodzę albo do Biedry, albo do Lidla, mam podobną odległość od mieszkania, więc zależy, czy robię duże zakupy. Jak robię duże, to podjeżdżam sobie na duży parking do Lidla, a u mnie w Biedrze jest parking, którego bardzo nie znoszę, więc tam raczej chodzę, jak mam takie mniejsze rzeczy do kupienia, albo jest ich po prostu mało, albo nie są ciężkie, bo jak to muszę potem nieść przez osiedle, to wiecie, ciężka sprawa. Zrobimy sobie taki szybki haul, bo mam parę rzeczy, które testuję. Do testowania kupiłam sobie takie batoniki, które są w ogóle po siedemdziesiąt dziewięć groszy, cztery różne rodzaje. Jeden jest jabłkowy, e, mamy tutaj kokos, malinę i banana. Oczywiście jakieś tam przyprawy, chyba czosnek i pieprz kupiłam. I u którejś e, youtuberki widziałam testowanie makaroników z Lidla. Chyba u Alex Mando Style, ale stuprocentowej pewności Wam nie dam. A one kosztowały chyba piętnaście czy szesnaście złotych. Ja jeszcze w życiu w ogóle takich makaroników nie jadłam. Widziałam je wszędzie. Kiedyś były jakimś wielkim wiralem na TikToku i na Instagramie, na Reelsach i na YouTubie, ale nigdy tego nie próbowałam, także sobie spróbujemy. Na przekąskę mój zamiennik, kiedyś uwielbiałam jogurty z Bakoma z takimi granolami. Natomiast y, ta wersja lidlowska jest dwa razy tańsza, więc mam tę brzoskwiniową i y, malinową. Tam jakaś szynka, parówki, budynie.
E, zapałki, bo pokończyły mi się wszystkie zapałki, a potrzebuję do zapalania świeczek. E, na promce była też papryka, tortille. Akurat e, wzięłam o smaku szpinaku, czy w ogóle ze szpinakiem. Jakieś takie pierwsze pod ręką. E, chipsy jak mi się zachce, bo ja czasami mam taką, taką chcicę, że akurat teraz muszę mieć, a nie ma w domu. E, wzięłam sobie na próbę jakąś e, zupę tajską. E, zobaczymy, co to w ogóle jest. Tak fajnie teraz, jak się robi coraz chłodniej, coś mieć na rozgrzanie. E, o pomidorkach nie pamiętam, czy już Wam mówiłam, rzodkiewka, bo będziemy sobie robić ogólnie. Miałam robić wczoraj, ale już mi się nie chciało, już padłam po zajęciach. Będziemy robić sobie wieczorem pastę jajeczną, jutro do kanapek na uczelni będzie pasta jajeczna z rzodkiewką. Są banany, banany zawsze się przydają, a to do pancake'ów, a to żeby sobie tak zjeść, a to żeby zrobić chlebek bananowy, wszystko można z nich zrobić. Bułki, część zamrożę, część zostanie, chleb, sałata, e, moje zupki, wybawienie, kiedy nie mam siły gotować, a mam ochotę na coś ciepłego, ostrego, zupki z Vifona dziesięć na dziesięć i cytrynka, żeby dodawać sobie do herbaty lub do wody. A dziś na obiad szef kuchni serwuje gołąbki od mamy. Dziś wyjątkowo jem je z chlebem. W ogóle nauczyłam się jeść gołąbki z chlebem przez mojego chłopaka, który tak je. Ale ja nigdy tak nie miałam. U mnie w domu zawsze gołąbki jadło się z ziemniakami. A że dzisiaj z braku laku, z braku czasu i chęci tych ziemniaków sobie nie zrobiłam, to jest chleb. W ogóle kupiłam jakiś taki fajny chlebek dzisiaj w Lidlu, który ma bardzo taką chrupiącą skórkę. I możecie uznać, że te pajdy są bardzo grube, ale ja tak lubię, bo jak moczę to po tym sosiku, no to nie rozwala mi się w ręce, więc zdecydowanie wolę, kiedy ten chleb do takich dań jest grubo pokrojony.
No i zaraz biorę się za moje suple, suplementuję kolagen, suplementuję sobie omega trzy. I miałam ambitny plan, ci co mnie obserwują na Instagramie to wiedzą, że chciałam poranną kawę zastąpić sobie taką szklanką, właściwie to połową szklanki ciepłego kolagenu. No ale niestety kliniki od godziny siódmej trzydzieści, ósmej, kiedy ja muszę wstać szósta albo za piętnaście szósta, sprawiają, że ja nie jestem w stanie funkcjonować bez tej kofeiny z rana, także suplementację zostawiam sobie na popołudnie.
Dzień dobry w piątek. Miałam dzisiaj ten luksus, że mogłam sobie spać aż do szóstej trzydzieści. Wiecie, nikomu się może wydawać, co, jaki to jest luksus, ale jak się wstaje codziennie piąta czterdzieści, a teraz jest szósta trzydzieści, więc prawie godzina różnicy snu, to jest coś ogromnego. I tak prezentuje się dzisiejszy asortyment i drugie śniadanie. Jest jogurt z granolą, jest banan, jest jabłko, jest kanapka z pastą jajeczną. Myślę, że na spokojnie mi to wystarczy, a jak wrócę, to zjem sobie po prostu coś na ciepło.
Hej, hej, mamy sobotę, godzina ósma trzydzieści. Ja już się kończę ogarniać, została mi jeszcze pomadka ochronna, bo zauważyłam, że dzisiaj za oknem u mnie jest już śnieg, także moje usta będą teraz w fazie ciągłego wysychania. Ogarniam się i lecimy na zajęcia z masażu. A live przed chwilką się skończył, a ja troszeczkę podłamana, bo na koniec były problemy techniczne, rozłączyło nas, mój Instagram w ogóle nie pokazuje, że ten live był, a chciałam go zapisać, bo był bardzo fajny, merytoryczny, na temat ogólnie dbania o siebie w dobie dwudziestego pierwszego wieku. Oczywiście no, mówiłyśmy z perspektywy dwóch kobiet, natomiast te właściwie wszystkie aspekty dotyczą się również mężczyzn. Także serdecznie w ogóle zapraszam Was na mój kanał, bo tam się bardzo dużo dzieje.
I stories, i rolki się pojawiają, przynajmniej dwie w tygodniu się staram, staram się dodać jeden post. Stories są praktycznie codziennie, chyba że naprawdę nie mam siły, ale to się rzadko kiedy zdarza. Wtedy po prostu nie są mówione, a są pisane. No i muszę się wziąć za posprzątanie tego rozgardiaszu, który tutaj teraz po tym live'ie jest. Muszę nastawić sobie drugie pranko i biorę się za naukę. W końcu kiedyś trzeba. Hej, dzień dobry w niedzielę. Ja zaspałam na zajęcia z masażu, już byłam tak wyczerpana, że zamiast włączyć sobie dzisiaj drzemkę, po prostu wyłączyłam budzik, obudziłam się dziewiąta trzydzieści, ale niczego nie <laughs> żałuję. Czasami po prostu trzeba się wyspać. Także dziś, w ostatnim dniu vloga, będzie to taki lazy, cozy day. Będziemy sobie sprzątać. Przed chwilą nastawiłam pranie, zaraz sobie zrobię ogólnie pielęgnację. Będziemy po prostu siedzieć w domu, trochę się uczyć, ale dużo zrobiłam też wczoraj, więc mam dzisiaj troszeczkę luzu i muszę się nastawić na ten tydzień na chirurgię, gdzie znowu nie będzie mnie w domu od rana do wieczora. Właśnie skończyłam godzinnego live'a z moją partnerką biznesową Dominiką na Instagramie, gdzie serdecznie Was zapraszam, bo ostatnio bardzo dużo się tam dzieje, ale jestem już teraz tak głodna, że robimy sobie nadziewane papryczki. <laughs> Już mi po prostu burczy w brzuchu. Nie spodziewałam się, że zajmie nasz, nam to aż tyle czasu i tak szybko to ogólnie minie. Także bierzemy się, robimy pyszne jedzonko i za godzinę widzimy się na obiadku. Na początku tego vloga też mówiłam Wam, że pokażę Wam moją pielęgnację, ale zmontowałam w sumie większość plików z tego tygodnia i filmik <laughs> trwa już ponad dwadzieścia trzy minuty, więc jakbym miała Wam jeszcze opowiedzieć dodatkowo o pielęgnacji i film trwałby ponad pół godziny, nie sądzę, że ktokolwiek by to obejrzał, ale w skrócie pokazuję Wam tutaj, jakich produktów używam codziennie.
A jeżeli chcielibyście zobaczyć moją poranną rutynę albo wieczorną rutynę pielęgnacyjną, to dajcie znać w komentarzach, nagramy coś takiego. Biorę się właśnie za rozplanowanie sobie nowego tygodnia w moim planerze. Spisuję plan, robię sobie listę to do, a Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego tygodniowego vloga. Jeśli Wam się spodobał, będę wdzięczna za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. Dajcie też znać, czego było za dużo, czego Wam brakowało. Jest to mój pierwszy vlog, pierwszy zupełnie inny rodzaj montażu, z jakim mam teraz do czynienia. Także będę wdzięczna za każdą opinię. I co? Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym filmie na kanale. Bye!